Google Pixel dziesięć wprawdzie nie został jeszcze oficjalnie zaprezentowany, a ma to nastąpić już dwudziestego sierpnia, natomiast mam wrażenie, że nie budzi on wielkich emocji. A szkoda, bo w końcu jest to flagowiec stworzony przez twórców Androida i powinien mieć swoje znaczące miejsce w rynkowej czołówce smartfonów. Tymczasem wciąż pozostaje urządzeniem względnie niszowym. Sprawę również nie ułatwia to, że ponownie wyciekły niemal wszystkie informacje z obozu Google i wygląda na to, że fani marki kolejny raz nie dostaną swojego wymarzonego Pixela, choć przecież rok temu było już naprawdę blisko. W ubiegłym roku publicznie zadeklarowałem, że poważnie rozważam zmianę własnego smartfona właśnie na Pixela serii dziewiątej, bo jawił się on jako urządzenie z nowoczesnym designem, które być może stanie się najlepszą definicją doświadczenia z Androidem. Powiedzmy sobie to wprost, zeszłoroczna premiera Pixeli nie dała się dobrze zapamiętać. Google zaprosiło twórców na pokaz, po którym to otrzymali do rąk wyłączone urządzenia, co oznaczało, że mogli oni jedynie omówić ich wygląd. Twórców proszono także, by w swoich materiałach nie posługiwali się określeniem embargo w kontekście zakazów informacyjnych. Do tego doszły później promocje obejmujące wyłącznie nowych użytkowników lub modele Pro, zaś aplikacje benchmarkowe były czasowo niedostępne do pobrania. Obiecywane funkcje A I nie działały na starcie, a nowe Pixele zadebiutowały z Androidem czternaście, mimo że Android piętnaście był tuż za rogiem. Sprawy również nie polepszyło ogłoszenie płatnych funkcji jak Gemini Advanced oraz zamieszanie wokół realnej mocy ładowania urządzeń. Nie wspominając już o kolejnych kontrowersjach choćby wśród twórców zza oceanu. Miejmy zatem nadzieję, że tegoroczna premiera zostanie poprowadzona z większą dbałością, świadomością i szacunkiem do użytkowników. W końcu potencjał smartfonów Pixel jest naprawdę ogromny i szkoda byłoby go znów zaprzepaścić. Moje testy zarówno modelu dziewięć, jak i dziewięć Pro X L sprawiły, że miałem bardzo mieszane uczucia względem tych smartfonów. Z jednej strony dostaliśmy fajny, modny design, świetny ekran, haptykę, niezłą baterię, idealną optymalizację pod Androida, ale w kwestii skądinąd dobrych aparatów mogliśmy odczuć pierwszy wyraźny niedosyt, by wreszcie przejść do zwyczajnych rozczarowań, jak wolne ładowanie czy procesor, który wzbudzał więcej pytań niż dawał pewność, że ten telefon będzie utrzymywać swoją formę przez następne lata użytkowania. No krótko mówiąc, seria Pixel dziewięć dała się poznać bardziej jako ścisła czołówka średniaków. Jubileuszowa dziesiątka napawała więc nadzieją, że Google upora się z obecnymi bolączkami Pixeli i co tu dużo mówić, wprowadzi je wreszcie na salony. Podtrzymuję, jestem wielkim fanem ubiegłorocznego wyglądu. Mamy tu język projektowy wciąż charakterystyczny dla tej marki, a jednocześnie widać, że ktoś zaczął romansować tu z panującymi trendami i szczerze cieszę się, że tegoroczne przecieki ujawniły przed nami niezmieniony wygląd smartfonów, bo ten uznaję za wyjątkowo udany. Płaskie ramki, subtelne wyoblenia i znak firmowy, czyli wciąż owalna, jednoelementowa wyspa aparatów. Najpewniej marka zostanie przy swojej koncepcji, gdzie w zależności od modelu daje matowe ramki i błyszczący tył obudowy albo błyszczące ramki wraz z matowym tyłem. Z kolei w magazynie naszego sklepu pojawiły się już pierwsze partie etui przeznaczone dla nowej serii Pixel dziesięć i każda z tych propozycji nie pozostawia wątpliwości odnośnie samego wyglądu. Zresztą nawet sam producent na swojej oficjalnej stronie umieścił zarówno zwiastun, jak i informacje o dacie nadchodzącej premiery. Do sieci trafiły również konkretne propozycje kolorystyczne, choć jak wiemy z doświadczenia, nie zawsze są one trafione. Poza tym oznaczałoby to, że producent zrezygnował z porcelanowej bieli, a w to jakoś trudno mi uwierzyć. Natomiast więcej wiary mam w to, że Google niestety nie wzięło jakoś do siebie kwestii samej symboliki i jubileuszowe wydanie ich smartfonów nie będzie oznaczać dla nas wielkich rewolucji i stąd też moje stwierdzenie, że ta seria telefonów nie wywołuje wielkich emocji. Tak jak wspomniałem, wierni fani Pixela oraz ci, którzy traktują ten telefon jako realną alternatywę w przyszłości, cały czas czekają na wydanie modelu, który wejdzie z impetem na rynek i zmieni dotychczasowe reguły gry. A co by nie mówić, Pixel ma zadatki na to, by być tym trzecim ważnym uczestnikiem rynku oferującym kompletny i dopracowany produkt, który na swojej liście parametrów ma te niezaprzeczalnie topowe podzespoły. Tymczasem możemy przeczytać, że nowe Pixele dziesięć ponownie będą wykorzystywać procesory Tensor, tym razem zaktualizowany układ G pięć, co umówmy się nie stanowi rewelacyjnej informacji ze względu na wciąż niską konkurencyjność tych jednostek względem choćby Snapdragona, ale pocieszające jest to, że ma być to procesor tworzony przez T S M C, a nie przez Samsunga. Pozostaje nam zatem czekać na sprawdzenie tego procesora pod kątem wydajności, energooszczędności oraz emisji ciepła. Tu w końcu można założyć, że co jak co, ale procesor właśnie jest tym ważnym parametrem dla producenta, przede wszystkim w kwestii obsługi zaawansowanych funkcji A I oraz udoskonalonych algorytmów dla pracy aparatów, a te tym razem będą w końcu wspierane autorskim procesorem przetwarzania obrazu. Poza nowym procesorem większych zmian w specyfikacji raczej nie będzie.
Ilość pamięci RAM i przestrzeni na dane pozostanie taka jak w poprzedniej generacji, podobnie jak wymiary ekranów, choć te z pewnością doczekają się nominalnie większej jasności. Co gorsza, podstawowa wersja Pixela dziesięć ma mieć wolniejszą pamięć U F S o pojemności stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Możliwe są jedynie drobne usprawnienia, baterie mają być minimalnie pojemniejsze, ale tu możemy mówić raczej o jakimś symbolicznym wzroście, podobnie w przypadku mocy ładowania. Nowością ma być zaś kompatybilność z magnetyczną ładowarką obsługującą najnowszy standard bezprzewodowego ładowania. Największą zapowiadaną nowością jest za to system trzech tylnych aparatów, który, uwaga, ma być po raz pierwszy zastosowany w bazowym modelu, a zatem oprócz aparatu ultra szerokokątnego i głównej jednostki mamy również otrzymać, wprawdzie oparty na dziesięciomegapikselowej matrycy, ale jednak pięciokrotny zoom optyczny. Wprawdzie zastosowane matryce są ponoć mniejsze niż rok temu, ale Google ma to nadrabiać poprawionymi algorytmami. Z kolei Pixel dziesięć Pro i Pro X L będą wyposażone w pięćdziesięciomegapikselowy aparat główny oraz dwa czterdziestomegapikselowe aparaty obsługujące teleobiektyw oraz jednostkę ultra szerokokątną. Smartfony z tej serii będą obsługiwać nagrywanie wideo w rozdzielczości osiem K przy dwudziestu czterech lub trzydziestu klatkach na sekundę. Pixel dziesięć Pro Fold ma mieć praktycznie identyczny system aparatów jak w zeszłym roku. Cennik otwiera podstawowy Pixel dziesięć, który w tym roku doczeka się wreszcie trzeciego obiektywu z optycznym zoomem. Co ciekawe, mimo tej zmiany cena pozostaje bez zmian. Wariant sto dwadzieścia osiem gigabajtów został wyceniony na siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Za wersję z dwustu pięćdziesięcioma sześcioma gigabajtami pamięci trzeba będzie zapłacić o sto dolarów więcej. Podobna zasada dotyczy modelu Pixel dziesięć Pro, który startuje od dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za wersję sto dwadzieścia osiem, a kończy się na terabajtowym wariancie kosztującym tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć dolarów. Nowością w ofercie jest Pixel dziesięć Pro X L, który kosztuje tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, choć to o sto dolarów więcej niż rok temu, to bazowa konfiguracja oferuje już dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci, więc realnie podwyżki tutaj nie ma. Bez zmian pozostaje natomiast cena składanego modelu. Pixel dziesięć Pro Fold nadal startuje od tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za wariant dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Premiera Pixeli dziesięć zbiegnie się w czasie z debiutem Androida szesnaście, co jak można założyć zapewni użytkownikom natychmiastowy dostęp do najnowszych funkcji systemowych. Google z dużym prawdopodobieństwem położy nacisk na możliwości sztucznej inteligencji i kluczową rolę asystenta Gemini, który systematycznie będzie coraz bardziej przyzwyczajać do siebie użytkowników i tym samym przejmować zadania oraz funkcje systemowe. Niewykluczone, że do wybranych modeli ponownie zostanie dołączona darmowa subskrypcja Google A I. Dla przypomnienia, obecnie osoby kupujące Pixel dziewięć Pro, Pixel dziewięć Pro X L oraz Pixel dziewięć Pro Fold otrzymują dwunastomiesięczny dostęp do planu Google A I Pro. Obejmuje on między innymi dostęp do Gemini Advanced, funkcji Gemini w aplikacjach Gmail i dokumenty, dwa terabajty przestrzeni w chmurze oraz nowy generator wideo Google Veo trzy. Prawdopodobne jest również to, że obok nowych smartfonów zobaczymy też inne sprzęty z serii Pixel. Według przecieków Google ma zaprezentować Pixel Watch cztery z większą baterią i nieco grubszą kopertą. Mówi się także o planach wprowadzenia na rynek kolejnej budżetowej wersji słuchawek Pixel Buds dwa A. Chyba możemy śmiało przyjąć, że ponownie głównym wątkiem będzie tu sztuczna inteligencja, w którą to Google mocno inwestuje i ją rozwija. Pytanie tylko, czy użytkownik końcowy ma już tak rozbudowaną świadomość i przede wszystkim potrzebę tego narzędzia, bo obawiam się, że większość nadal nie wie, po co właściwie im A I i jestem gotów przyjąć, że i w tym roku nie będzie to faktor decydujący o zakupie tego czy innego telefonu. Zatem miejmy nadzieję, że Google ma jeszcze jakieś karty w zanadrzu. Tak jak wspomniałem, ja sam oczekuję jak najwięcej od tych telefonów, ale jednocześnie mam z tyłu głowy to, że marka może w ogóle nie mieć w zamiarze tworzenia super dopracowanego ekosystemu konkurującego z Samsungiem czy Apple. Może tak naprawdę Pixel nigdy nie chciał walczyć o masowego odbiorcę, a swoją rolę, zwłaszcza w ostatnim czasie, upatruje w wyznaczaniu kierunku Androidowi, testowaniu nowych funkcji czy wreszcie rozwijaniu A I, które wśród urządzeń mobilnych nie ma sobie równych. W końcu to Pixel przeciera szlaki jako pierwszy, wprowadza funkcje, które później stają się standardem w całym Androidzie. Innymi słowy, nie każdy będzie chciał go kupić, ale za to wielu odczuje jego wpływ pośrednio przez zmiany w swoim telefonie z Androidem. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o smartfonach Pixel. Czy macie z nimi jakieś doświadczenia i jakie widzicie przyszłe losy dla tej marki? Ja jak zawsze dziękuję za Wasz czas i uwagę, no i do zobaczenia przy okazji kolejnego materiału.